Cześć kochani, pozdrawiamy z zimowego Bękowa. Właśnie jesteśmy na łąkach, dochodzimy do koni, które mieszkają pod wiatami, które niedawno zbudowaliśmy, a wśród nich nasza panna Sówka, kobyła, którą ostatnio dzięki waszej pomocy udało nam się, idź Bobuś, udało nam się uratować. Sowa jest kobyłą, która mieszka z nami już od jakiegoś czasu. Tak jak pisaliśmy w informacji, została przez nas zabrana od handlarza, który trafiał do szpitala. No i po powrocie do szpitala handlarz upomniał się o to, że no wypadałoby za nią zapłacić. Dzięki waszej szybkiej reakcji udało się uzbierać kaskę na uratowanie Sowy. Została zapłacona, już bezpieczna w Bękowie. Żyje sobie stałą naszą wesołą ferajną. Jak się okazuje, Sowunia jest jednym z czołowych koni u nas w stajni i pod wiatami panna rządzi. Moi drodzy, te wszystkie konie, które tutaj widzicie, są konie, których los skierował je na ubój, a dzięki pomocy was, naszych darczyńców, udało się je uratować i dzięki wam one teraz żyją. I żyją sobie szczęśliwie w wesołym stadzie pod wiatą, którą też dzięki wam udało nam się wybudować. Kochani, pamiętajmy, że na rzeź nie idą tylko stare konie. Na rzeź idą również konie, które z jakichś przyczyn nie nadają się do dalszej hodowli, czy z głupiego widzimisię właścicieli po prostu mają ich dość i pozbywają się ich na rzeź. Są to konie młode, są to często konie w pełni sprawne. No niestety, tak to wygląda. Te wszystkie konie, które tutaj widzicie, które sobie żyją bezpiecznie pod wiatą i szamają w tej chwili, to są zwierzęta, które dzięki wam, naszym darczyńcom, udało nam się uratować, za co wam bardzo serdecznie dziękujemy i pozdrawiamy z zimowego Bękowa.